Witam Was na kanale z pasją do Unitry, dzisiaj będzie dość nietypowy odcinek, nie będę omawiał tego wzmacniacza, nie będę go serwisował, ale zgodnie z obietnicą posłuchamy przerobionej kolumny. Jedna z tych, jedna z tych głośni, jeden z tych zestawów głośnikowych jest przerobiony, ma zwrotnicę, o której wspominałem na wcześniejszym szorcie. i postaram się e, z ją zaprezentować. Zapraszam do oglądania. No, jak będzie wyglądał ten test? Wzmacniacz Onitrafonika na rynek francuski, bardzo fajny wzmacniacz. Moduł Bluetooth firmy Logi. Podłączony, podłączony tutaj z tyłu do, do wzmacniacza. Kolumna lewa, kolumna prawa do frontu. Poprawnie, poprawnie przełączniki ustawione. No i telefon. Telefon z nagraniami. Puszczę jakieś nagranie, żeby zobaczyć, że to wszystko ładnie gra. Bardzo ładnie gra. Tak jest. Tu można oczywiście zmieniać nastawy. Tak. No właśnie. Zaraz będzie zaraz będzie, że kontur, nie kontur, no nieważne, chodzi o to, żeby teraz wyłowić, które, która z tych kolumn jest poprawiona. Na razie jeszcze tego nie słychać, natomiast zaraz, to będziemy, zaraz będziemy testować. Trochę na bezpośrednie z telefonu po to, żeby zachować efekt stereo. Mam tutaj przygotowanych kilka takich testowych nagrań. No, pokpuszczę jeden z nich. Test kontrolny przeznaczony dla sprawdzenia prawidłowego działania odbiorników stereo. Nagrywam to bez zewnętrznego Pracowanie, mikrofonu, więc może, mi, może być mnie gorzej Słuchać. Się, no powinno być słychać lepiej. Te głośniki. Jak to działa? Dla sprawdzenia zgodności kierunków podane zostaną sygnały testowe kolejno na lewy i kanał. Kanał lewy. Panał prawy lewy. Dla wyregulowania symetrii, czyli równej głośności oraz sprawdzenia jednakowej barwy dźwięku obu głośników, podane zostaną sygnały testowe kolejno na lewy i prawy kanał. Ocenę należy przeprowadzić w miejscu równo odległym od głośników. Tak, jesteśmy, jesteśmy pomiędzy. Dla sprawdzenia zgodności faz obu kanałów podanych zostanie pięć sygnałów testowych na przemian w fazie zgodnej i przeciwnej. Będą one słyszane kolejno ze środka pomiędzy głośnikami oraz z obu kierunków skrajnych. W przypadku prawidłowego sfazowania kanałów sygnały pierwszy, trzeci i piąty będą słyszane ze środka. Jeszcze taki audiofilski test, mam nadzieję, że to, to pokaże jak wygląda taka dynamika, jak to jest zupełnie inaczej nagrane. No i dobrze, słychać, że test chodzi, głośniki chodzą solidnie. Ja teraz zbliżę mikrofon do jednego głośnika, potem do drugiego. I jestem ciekawy, czy jesteście w stanie ocenić, w którym z tych zestawów głośnikowych jest zamontowana nowa zwrotnica. No to lecimy. A teraz lewa, teraz jesteśmy, patrzymy na lewą, ponownie na prawą, ponownie na lewą i ponownie na prawą. to był test test stereo, taki e, dość dynamiczny, a teraz puszczę moje ulubione kawałki Brothers in Arms. E, dlatego no, niestety będę musiał dość krótko, żeby mi tu e, filtry na YouTube nie powycinały. Natomiast jestem ciekawy, czy będzie Wam się to podobało i spróbujemy zrobić tak, że będę przez chwilę pokazywał prawy głośnik, lewy, zmienię piosenkę i tak dalej, i tak dalej. No uwaga, startujemy ze środka. Tu możemy dać czasu więcej, prawy głośnik, lewy głośnik. Prawy teraz lewy. Prawy głośnik. Lewy głośnik. Ponownie prawy. Prawy, ulubiony mój otwor, lewy, trochę środek i ponownie prawy głośnik. Zbliżam się lekko do prawego. Już jestem ponownie na, na mikrofonie moim naucznym. No, jestem bardzo ciekawy, co wy o tym sądzicie. Który głośnik teraz lewy? Który głośnik lepiej gra? Prawy. Lewy. Muszę niestety wyciszyć. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawy, czy słychać różnicę. Nie wiem, jak to YouTube przenosi. Natomiast, no właśnie, bo odpowiedź, czy warto, czy warto takie zestawy głośnikowe uzbrajać w zwrotnice, pozostawię Wam, pozostawię Wam. Ja moją opinią podzielę się później, nie już w trakcie tego odcinka, a jestem, a zadaję pytanie, która kolumna jest przerobiona? Proszę o odpowiedzi pod filmem, może zrobię, może zrobię ankietę po tym filmie, no i... No i odpowiem w najbliższym szorcie. Dziękuję za uwagę.